Katarzyna Nowak klęknęła przy krawędzi wykopu. Jej dłonie drżały, gdy delikatnie oczyszczała kamienne płyty z ziemi i wieków zapomnienia. Warszawska Starówka skrywała swoje tajemnice głęboko pod brukowanymi uliczkami, a każdy dzień wykopów przynosił nowe odkrycia, ale to, co zobaczyła dzisiaj, sprawiło, że jej serce zabiło szybciej. Płyta była ozdobiona runiczymi napisami, których nie potrafiła rozpoznać, a pośrodku znajdowało się wgłębienie w kształcie ludzkiej dłoni. Ciemne plamy wokół zagłębienia wyglądały niepokojąco świeżo, jak na coś, co powinno być stare na setki lat. Katarzyna! Głos Jakuba Wiśniewskiego przerwał jej koncentrację. Młody dziennikarz zbiegał po drewnianej drabinie do wykopu. Jego aparat fotograficzny podskakiwał na szyi przy każdym kroku. Słyszałem, że znalazłaś coś niesamowitego. Spojrzała na niego z mieszanką irytacji i ulgi. Jakub miał dar pojawiania się w najmniej odpowiednich momentach, ale jego entuzjazm dla lokalnych tajemnic był zaraźliwy. To nie jest zwykły zabytek, powiedziała, wskazując na płytę. Te symbole se nigdy wcześniej takich nie widziałam, a ta ciemna substancja... Urwała, nie chcąc wypowiadać na głos swoich podejrzeń. Jakub uklęknął obok niej, jego oczy błyszczały ciekawością. Czy myślisz, że to może być związane z tymi zaginięciami nad Wisłą? Jego głos stał się cichszy, bardziej poważny. Wczoraj znaleziono kolejne ślady krwi na nabrzeżu, ale żadnego ciała. To już piąty przypadek w tym miesiącu. Katarzyna poczuła dreszcz przebiegający po plecach. Od tygodni słyszała pogłoski o dziwnych zdarzeniach nad rzeką. Ludzie mówili o widywanych nocą postaciach, o śpiewie dobiegającym z wody, o czerwonawej mgle unoszącej się nad Wisłą o świcie. Jako naukowiec odrzucała takie historie jako przesądy, ale nie mogła zaprzeczyć, że coś działo się w mieście. Spójrz na to, szepnęła, przekazując Jakubowi lupę. Te ślady wyglądają, jakby ktoś niedawno używał tego miejsca do czegoś. Nagle ziemia pod jej stopami zadrgała. Było to ledwo wyczuwalne, ale wystarczająco silne, by wprawić w ruch luźne kamyki wokół wykopu. Z Wisły dobiegł dziwny dźwięk. Nie całkiem śpiew, nie całkiem wiatr, ale coś pośrodku, co sprawiło, że włosy na jej rękach stanęły dęba. Jakub uniósł wzrok, jego twarz pobladła. Słyszysz to? Katarzyna skinęła głową, czując, jak wspomnienia z dzieciństwa napływają jej do głowy niczym lodowata woda. Miała osiem lat, gdy stała na tym samym nabrzeżu, trzymając rodziców za ręce. Pamiętała ten sam dźwięk, tę samą melodię unoszącą się nad wodą tuż przed tym, jak ich łódź się przewróciła.
tuż przed tym, jak została sama. Katarzyna? Jakub dotknął jej ramienia, wyrywając ją z transu. Wszystko w porządku? Spojrzała ponownie na kamienną płytę, na jej mroczne symbole i ciemne plamy. Gdzieś w głębi duszy wiedziała, że to odkrycie zmieni wszystko. Że tajemnice, które Warszawa skrywała przez wieki, wreszcie żądają ujawnienia. A ona, chcąc nie chcąc, stała się ich strażniczką. Musimy porozmawiać z profesorem Kowalskim, powiedziała w końcu, jej głos brzmiał pewniej niż się czuła. On jedyny będzie wiedział, co to oznacza. Ale gdy wstawała, żeby opuścić wykop, usłyszała to ponownie. Śpiew z Wisły, który brzmiał jak wołanie, jak ostrzeżenie, a może jak zaproszenie do odkrycia prawdy, która od stuleci czekała pod powierzchnią spokojnych wód. Biblioteka uniwersytecka pachniała kurzem i starodrukami, zapachem, który zawsze uspokajał Katarzynę. Ale dziś nawet znajome otoczenie nie mogło uciszyć niepokoju, który narastał w niej od rana. Przed nią leżały otwarte tomy o słowiańskiej mitologii, a na ekranie laptopa wyświetlały się cyfrowe skany średniowiecznych manuskryptów. Te symbole, mruczała pod nosem, porównując swoje szkice z ilustracjami w książkach, nie są słowiańskie, ale też nie należą do żadnej znanej mi tradycji. Jakub siedział naprzeciwko, przeglądając artykuły prasowe o zaginięciach. Katarzyna, spójrz na to, powiedział, przekazując jej gazetę. Wszystkie osoby zaginęły w pełni księżyca i wszystkie w promieniu dwustu metrów od pomnika Syrenki. Katarzyna podniosła wzrok z nad książek. Pomnik warszawskiej Syrenki, symbol miasta, legenda opowiadająca o morskiej panna młodej, która zakochała się w mieście nad Wisłą i została jego strażniczką. To tylko zbieg okoliczności, powiedziała, ale w jej głosie zabrzmiała niepewność. Przepraszam, że przeszkadzam, rozległ się głos za jej plecami. Odwróciła się i zobaczyła kobietę około pięćdziesiątki, o siwiejących włosach i oczach pełnych niepokoju. Słyszałam, że badacie sprawę zaginięć. Nazywam się Anna Zielińska. Moja babcia była rybaczką na Wiśle. Katarzyna skinęła głową, zapraszając ją do stolika. Anna usiadła niepewnie, jakby ważąc słowa, które miała wypowiedzieć. Babcia opowiadała mi historię o syrenie, ale to nie były piękne bajki dla dzieci, Anna mówiła cichym głosem, rozglądając się nerwowo. Mówiła, że syrenka przyszła do Warszawy nie z miłości, ale z zemsty, że jej śpiew nie niesie radości, ale śmierć tym, którzy skrzywdzili jej naród. Jakub wychylił się do przodu zainteresowany. Jakie historie? Że co sto lat syrenka budzi się z głodu.
Że potrzebuje ofiar, żeby pozostać silną i chronić miasto przed czymś gorszym. Babcia mówiła, że w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym, pięćdziesiątym piątym zawsze w roku kończącym się na pięć ludzie znikają nad Wisłą. Katarzyna poczuła, jak kręci jej się w głowie. A teraz jest dwa tysiące dwudziesty piąty, szepnęła. Anna skinęła głową. Babcia mówiła też o grupie ludzi, którzy pamiętają, którzy pilnują, żeby, żeby tradycja była kontynuowana. Nagle światła w bibliotece zamigotały. Temperatura wydawała się spaść o kilka stopni, a z wentylacji dobiegł dźwięk, który przypominał odległy śpiew. Katarzyna poczuła, jak włosy na jej karku się podnoszą. To niemożliwe, wymamrotała, ale jej ręce drżały, gdy sięgała po notes. Zapisywała gorączkowo wszystko, co mówiła Anna, ale litery zdawały się rozmazywać na kartce. Anna wstała nagle, jej twarz pobladła. Oni wiedzą, że rozmawiamy, oni zawsze wiedzą. Rozejrzała się po bibliotece, jakby szukała ukrytych obserwatorów. Proszę was, bądźcie ostrożni. Te historie, one nie są tylko historiami. Gdy Anna odchodziła, Katarzyna poczuła dziwne ssanie w żołądku, jakby świat wokół niej stał się mniej realny. Na ekranie laptopa tekst zaczął się zmieniać sam z siebie. Litery przekształcały się w symbole, które widziała na kamiennej płycie. Jakub, szepnęła, ale gdy się odwróciła, jej towarzysz siedział nieruchomo, wpatrując się w pustkę. Jego oczy były szkliste, a z ust dobiegał cichy pomruk, ta sama melodia, którą słyszała nad Wisłą. Serce Katarzyny zabiło szybciej. Potrząsnęła Jakubem za ramię, ale on nie reagował. Melodia stawała się głośniejsza, a inne osoby w bibliotece zaczęły się odwracać w ich stronę, wszystkie z tym samym pustym spojrzeniem, wszystkie nucące tę samą hipnotyzującą nużę. Katarzyna złapała swoje rzeczy i pobiegła w stronę wyjścia, ale dźwięk podążał za nią, przenikając przez ściany, odbijając się echem w jej głowie. Na zewnątrz zatrzymała się, dysząc ciężko. Gdy spojrzała w okna biblioteki, zobaczyła wszystkich ludzi stojących w bezruchu, wpatrujących się w nią przez szkło, a w oddali nad Wisłą unosiła się czerwonawa mgła. Katarzyna wpadła do mieszkania, trzaskając drzwiami tak mocno, że obrazy na ścianach zadrżały. Jej ręce wciąż drżały, a w uszach brzmiała ta przeklęta melodia. Nalała sobie szklaneczkę wódki i wypiła jednym haustem, czując, jak alkohol pali jej gardło, ale nie przynosząc upragnionej ulgi. Telefon zadzwonił, sprawiając, że podskoczyła. Na ekranie wyświetliło się imię profesora Stefana Kowalskiego. Katarzyna, córeczko, słyszałem o twoim odkryciu.
Jego znajomy głos brzmiał uspokajająco. Możemy się spotkać? To bardzo ważne. Godzinę później siedziała w gabinecie profesora na uniwersytecie. Stefan nalał herbaty, ale jego dłonie też wydawały się nieco drżeć. Na jego biurku leżały otwarte księgi w językach, których nie rozpoznawała. Profesorze, co się dzieje w tym mieście? Zapytała wprost. Te symbole, zaginięcia, a dziś w bibliotece Katarzyna. Stefan usiadł naprzeciwko niej, jego oczy były poważne. To, co odkryłaś, to nie jest zwykły zabytek archeologiczny. To jest ołtarz, ołtarz ofiarny. Jej herbata ostygła w dłoniach. Ołtarz ofiarny? Ale to niemożliwe. Jesteśmy w centrum Europy w dwudziestym pierwszym wieku. Stefan westchnął głęboko. Są rzeczy, których historia nie zapisała. Grupy ludzi, które przechowują pewne tradycje, pewne konieczności. Nazywamy się Strażnicy Wisły. Katarzyna poczuła, jak świat zaczyna się chwiać. My, pan też, od pokoleń moja rodzina pilnuje równowagi. Twoja również. Co pan ma na myśli? Szepnęła, chociaż jej serce już znało odpowiedź. Stefan wstał i podszedł do sejfu. Wyciągnął z niego stary album fotograficzny. Otworzył go przed nią, pokazując zdjęcie z lat osiemdziesiątych. Rozpoznała swojego ojca, mladszego, stojącego obok Stefana i grupy innych mężczyzn nad Wisłą. Twoi rodzice, Katarzyna, oni też byli strażnikami. Świat zatoczył się wokół niej. To niemożliwe. Oni zginęli w wypadku. Łódź się przewróciła. To nie był wypadek. Stefan przyklęknął przy jej krześle. Twój ojciec odkrył prawdę o rytuale. Chciał go powstrzymać. Ale niektóre tradycje są większe od jednostki. Katarzyna wstała tak gwałtownie, że krzesło się przewróciło. Pan ich zabił. Pan zabił moich rodziców. Stefan pokręcił głową smutno. Nie ja. Ale orden zadecydował. Syrenka żąda ofiary co dwadzieścia pięć lat. Małych ofiar, żeby nie wymagała większych. Jakiej większej ofiary? Krzyknęła, cofając się w stronę drzwi. Całej Warszawy, Katarzyna. Jeśli nie nakarmisz bestii, ona pożre wszystko. Nagle drzwi gabinetu się otworzyły. Weszło dwóch mężczyzn w ciemnych garniturach, a za nimi Anna Zielińska. Ale już nie wyglądała na przestraszoną starszą kobietę. Jej oczy płonęły dziwnym blaskiem. Przykro mi, Katarzyna, powiedziała Anna, ale czas się kończy. Pełnia księżyca jest za dwie noce, a nam wciąż brakuje ostatniej ofiary. Katarzyna rzuciła się w stronę okna, ale jeden z mężczyzn złapał ją za rękę. Czuła zapach morza i śmierci, który przylgnął do jego ubrania. Nie rozumiesz? Stefan podszedł do niej z jakąś szklaną fiolką w ręku.
To jest honor. Twoja krew ma moc. Jesteś potomkinią pierwszych strażników. Syrenka cię wzywa. Katarzyna wykręciła się z uścisku i wybiła szybę łokciem, czując, jak szkło tnie jej skórę. Wyskoczyła przez okno na parter, przewracając się na trawnik. Biegła przez uniwersytecki kampus, słysząc za sobą krzyki i pędące kroki. Ulicami Warszawy niosła się melodia, która zdawała się dobiegać ze wszystkich stron, z kanałów ściekowych, z otwartych okien, z samochodowych radia. Dobiegła na nabrzeże Wisły, gdzie kilka godzin wcześniej zaczęła się ta koszmarna podróż. Rzeka płynęła czerwienią w świetle zachodzącego słońca, a nad wodą unosiła się mgła, która zaczęła przybierać kształt kobiecej sylwetki. Syrenka się budziła, a Katarzyna zrozumiała, że nie ma już odwrotu. Prawda o jej przeszłości, o mieście, o legendzie, wszystko połączyło się w jedna straszną całość. Z tyłu słyszała zbliżające się kroki strażników. Z przodu czekała na nią Wisła i jej pradawna mieszkanka. Była w pułapce. Katarzyna schroniła się w kościele świętego Marcina. Jej oddech tworzył małe chmurki pary w chłodnym wnętrzu. Ksiądz Marcin Nowicki klęczał przed ołtarzem, ale gdy usłyszał jej kroki, odwrócił się szybko. Katarzyna, dziecko, co się stało? Jego głos był pełen troski, ale w oczach migotało coś, co mogło być strachem. Ojcze, muszę panu opowiedzieć o czymś niemożliwym, zaczęła, siadając w pierwszej ławce. Opowiedziała mu wszystko, o odkryciu, o strażnikach, o prawdzie o swoich rodzicach. Ksiądz słuchał w milczeniu, jego twarz stawała się coraz poważniejsza. Gdy skończyła, pokiwał głową powoli. Nie jesteś pierwszą osobą, która przychodzi do mnie z taką historią, powiedział. W archiwum parafialnym są dokumenty, bardzo stare dokumenty. Opowiadają o egzorcyzmach nad Wisłą, o błogosławieniu wód, o próbach związania czegoś, co powinno pozostać związane. Wstał i podszedł do starożytnej skrzynki za ołtarzem. Wyciągnął z niej zwój pergaminu. To jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Mój poprzednik pisał o grupie mężczyzn, którzy przyszli do niego z prośbą o błogosławienie dziwnego rytuału. Odmówił, ale dokumentował wszystko, na wypadek, gdyby ktoś kiedyś potrzebował tej wiedzy. Katarzyna czytała łacińskie słowa, jej znajomość starożytnego języka pozwalała jej zrozumieć fragmenty Bestia aquarum, sacrificium sanguinis, custodia urbis. To nie jest ochrona miasta, szepnęła, to jest karmienie bestii. Nagle drzwi kościoła otworzyły się z trzaskiem.
Anna Zielińska weszła wraz z trzema mężczyznami. W świetle świec jej twarz wyglądała jak maska. Katarzyna, to już koniec uciekania, powiedziała Anna. Syrenka się niecierpliwi. Ksiądz Marcin stanął między nimi a Katarzyną, trzymając krzyż w wyciągniętej ręce. W tym miejscu nie macie władzy, powiedział stanowczym głosem. Anna zaśmiała się. Dźwięk był jak pękające szkło. Ojcze, Syrenka jest starsza od twojego Boga. Ona była tutaj, zanim pierwsi chrześcijanie przyszli nad Wisłę. Świece w kościele nagle zagasły. W ciemności rozległ się znajomy śpiew, ale teraz brzmiał jak wołanie o pomstę. Witrane okna zaczęły drżeć, a kamienne ściany pokryły się kroplami wilgoci, która pachniała rzeką i rozkładem. Katarzyna, głos Anny stawał się coraz bardziej zniekształcony. Twoja krew ma moc. Jesteś ostatnim ogniwem. Z tobą Syrenka odzyska pełną siłę. Ksiądz zaczął odmawiać egzorcyzm po łacinie, ale słowa zdawały się rozpływać w powietrzu. Anna i jej towarzysze zbliżali się powoli, ich oczy świeciły w ciemności jak u drapieżników. Ale jest jeszcze jedna możliwość, powiedziała Anna, zatrzymując się na chwilę. Możesz stać się naszą sojuszniczką, przyjąć prawdę o Syrenie, pomóc nam odnaleźć prawdziwą ofiarę. Jaką prawdziwą ofiarę? Zapytała Katarzyna, choć już się domyślała odpowiedzi. Jakub Wiśniewski jest czysta duszy, nieuświadomiona o naszym świecie. Jej krew zadowoli Syrenkę na następne dwadzieścia pięć lat. Katarzyna poczuła, jak świat się wali. Jakub, młody, entuzjastyczny dziennikarz, który tylko chciał pomóc. Teraz leżał gdzieś związany, czekając na śmierć z powodu jej odkrycia. Nie, szepnęła, nigdy. Anna wzruszyła ramionami. Więc będzie was dwoje. Ciemność oplotła Katarzynę niczym lodowate macki, ciągnąc ją w stronę drzwi. Ostatnie, co słyszała, to łamiący się głos księdza Marcina, odmawiającego modlitwę w pustym, opustoszałym kościele. Katarzyna ocknęła się w podziemnej komorze pod starówką. Kamienny ołtarz, który odkryła na wykopach, teraz stał pośrodku pomieszczenia oświetlonego płonącymi pochodniami. Na ołtarzu leżał Jakub, nieprzytomny, z ranami na nadgarstkach, z których skapywała krew do wykutych w kamieniu rowków. Witaj w prawdziwej historii Warszawy, powiedział Stefan, stojąc nad ołtarzem w czarnej szacie. Wokół niego ustawiono się członkowie ordenu, wszyscy w podobnych szatach, wszyscy nucący pod nosem tę samą hipnotyzującą melodię. To jest moje prawdziwe laboratorium, Stefan kontynuował, wskazując na ściany pokryte runiczymi napisami. Studiuję Syrenkę od czterdziestu lat. Wiem, czego potrzebuje, kiedy się budzi, jak ją nakarmić, żeby pozostała spokojna. Katarzyna szarpała się z więzami, które krępowały jej ręce.
Pan jest szaleńcem. To nie ochrona miasta, to morderstwo. Morderstwo? Stefan zaśmiał się gorzko. Katarzyna, czy wiesz, co stało się z miastami, które nie karmiły swoich opiekunów? Kraków miał swojego smoka i zginął w płomieniach. Gdańsk miał swojego morskiego króla i został zniszczony przez wojny. Tylko Warszawa przetrwała, bo tylko my rozumieliśmy prawdę. Anna Zielińska podeszła do ołtarza, trzymając w rękach starożytny sztylet. Jego ostrze było pokryte czymś, co wyglądało jak zasochłe algi. Syrenka nie jest waszą przyjaciółką, szepnęła Katarzyna, próbując dotrzeć do ich rozumu. To jest demon, coś, co żywi się ludzkim cierpieniem. Tak, przyznał Stefan spokojnie, ale to jest nasz demon i dopóki ją karmimy, ona nas chroni. Nagle Jakub poruszył się na ołtarzu, jęcząc cicho. Anna uniosła sztylet, gotowa zadać śmiertelny cios. Nie! Katarzyna szarpnęła się tak mocno, że pękły jej więzy. Rzuciła się na Annę, obalając ją na ziemię. Sztylet pofrunął w powietrze, odbijając się echem od kamiennych ścian. W tym momencie coś się zmieniło. Powietrze stało się gęste jak syrop, a temperatura spadła tak drastycznie, że oddech wszystkich obecnych zamieniał się w parę. Z cieni wyłoniła się postać. Wysoka kobieca sylwetka o długich, mokrych włosach i oczach jak przepaść morska. Syrenka warszawska nie była piękna, była przerażająca. Jej skóra była blada jak trup, pokryta łuskami, które połyskiwały w blasku pochodni. Zamiast nóg miała ogon pokryty ostrymi jak brzytwa płetwami, a jej usta, jej usta były pełne ostrych zębów, które błyszczały, gdy się uśmiechała. Długo czekałam, powiedziała głosem, który był jak szum przerażonej rzeki. Gdzie moja ofiara? Stefan uklęknął przed nią drżąc. Wspaniała pani, mamy dla ciebie podwójną ofiarę. Krew ostatnich strażników. Syrenka spojrzała na Katarzynę i Jakuba, a potem na Stefana. Jej śmiech był jak odgłos łamania lodu. Ty, mały człowieku, myślisz, że mną rządzisz? Wyciągnęła rękę w stronę Stefana. Jej palce były jak macki, pokryte przyssawkami. Ja nie jestem twoim zwierzątkiem. Stefan krzyczał, gdy syrenka chwyciła go za głowę. Jego krzyk urwał się nagle, gdy jego ciało zaczęło wysychać, stając się mumią w kilka sekund. Katarzyna zrozumiała przerażającą prawdę. Syrenka nigdy nie była ich sojuszniczką. Przez stulecia grała z nimi w grę, pozwalając im wierzyć, że ją kontrolują, podczas gdy ona po prostu czekała. Czekała, aż zgromadzą dla niej wystarczająco dużo ofiar na jedną ucztę.
A teraz nadszedł czas żniw. Członkowie ordenu krzyczeli w panice, gdy syrenka obracała się w ich stronę. Jeden po drugim chwytała ich swoimi mackowatymi rękami, wysysając z nich życie jak gąbka wodę. Anna Zielińska próbowała uciekać, ale bestia złapała ją pierwszą. Jej krzyk echował po kamiennych ścianach, aż nagle ucichł. Katarzyna pomogła Jakubowi wstać z ołtarza. Był słaby z powodu utraty krwi, ale przytomny. Co to jest? Szepnął, patrząc na masakrę wokół nich. Prawdziwa twarz naszej miejskiej legendy, odpowiedziała, prowadząc go w stronę wyjścia. Ale syrenka zablokowała im drogę, jej oczy płonęły jak węgle. Gdzie idziecie, potomkinie strażników? Jej głos był teraz pełen furii. Wasze rodziny karmiły mnie przez stulecia. To wasz obowiązek. Katarzyna sięgnęła do kieszeni i wyciągnęła szklany naszyjnik, jedyny pamiątkę po matce. Na jego powierzchni widniały te same runy, które były wykute w ołtarzu. Nie, powiedziała stanowczo, kończy się to dzisiaj. Rzuciła naszyjnikiem o kamienny ołtarz. Szkło rozbiło się z głośnym trzaskiem, a z fragmentów zaczęło się wydobywać dziwne niebieskawe światło. Syrenka wrzasnęła, jej głos stał się jak szum sztormu. Co robiłaś? Światło zaczęło ją oplatać niczym sieć, ciągnąc z powrotem w stronę ołtarza. To był nie naszyjnik, Katarzyna zrozumiała prawdę, patrząc na świecące fragmenty. To była pułapka. Moja matka czy mój ojciec. Oni nie chcieli cię karmić, oni chcieli cię związać na zawsze. Syrenka walczyła z niebieskimi więzami. Jej ogon uderzał o ściany, rozbijając kamienie. Nie możesz mnie uwięzić. Jestem częścią tej rzeki, części tego miasta. Tak, zgodziła się Katarzyna, pomagając Jakubowi wyjść z komory. I będziesz nią nadal, ale już nie będziesz nikogo zabijać. Ostatnie, co słyszeli wychodząc z podziemi, to wściekły krzyk syrenki, który powoli cichnął, aż w końcu ustał całkowicie. Trzy miesiące później Katarzyna stała nad Wisłą, trzymając w ręku nowy raport archeologiczny. Nie wspomniał w nim o ołtarzu, o ordenie, ani o tym, co naprawdę odkryła pod Starówką. Oficjalnie były to tylko średniowieczne fragmenty ceramiki o nieznanym pochodzeniu. Jakub podszedł do niej, jego nadgarstki wciąż nosiły blizny po tamtej nocy. Myślisz, że to koniec? Zapytał. Katarzyna spojrzała na wodę. Wisła płynęła spokojnie, jej powierzchnia odbijała światło słońca, ale czasami, gdy wiatr wiał we właściwym kierunku, można było usłyszeć coś, co brzmiało jak odległy śpiew. Niegroźny, nie wabicący, po prostu smutny. Nie wiem, odpowiedziała szczerze. Ale legendy mają swój sposób na przetrwanie. Może Syrenka znajdzie nowy sposób na bycie strażniczką Warszawy. Sposób, który nie wymaga krwi. Pomnik Syrenki w oddali wydawał się uśmiechać w słońcu, ale Katarzyna już wiedziała, że niektóre uśmiechy kryją w sobie prawdy, których lepiej nie odkrywać. Warszawa miała nową historię i nowego strażnika, który pilnuje, żeby stare, krwawe tradycje nigdy już nie powróciły.